Czemu Twoja praca dyplomowa albo Twój projekt na studiach nie idzie tak, jak chciałabyś? Myślałaś, że temat będzie prosty, okazał się skomplikowany. Myślałaś, że zebranie materiału to będzie taka łatwa w sumie rzecz, a okazało się, że ten proces się przeciągał, przeciągał, a Ty nie mogłaś się do tego zebrać. No i później jeszcze zostaje pisanie. Się okazuje, że nikt w sumie nie uczył Cię pisać naukowo. Co w takim przypadku? Jednym ze sposobów jest to, żeby wcześniej zrobić sobie taki naprawdę porządny konspekt i zastanowić się nad każdym szczegółem związanym już z przeprowadzanym badaniem. To znaczy, jak ono jest obszerne, ile czasu na przykład będziesz zbierać te ankiety, czy masz już wybraną grupę docelową, gdzie chcesz te ankiety umieścić i w jaki sposób chcesz je udostępniać, kiedy chcesz to zrobić, czy masz dobry kontakt z promotorem, promotorką, bo jeżeli ten kontakt na przykład jest utrudniony, no to nie bierz sobie tematu, który cię za bardzo przytłoczy, na którym kompletnie się nie znasz, który kompletnie cię nie interesuje. No i jeszcze jedna rzecz, rozłożenie tego w czasie. Nie zabieraj się na ostatni moment. Najlepiej będzie, jeżeli na przykład, jeżeli masz taką możliwość, doczytasz sobie pewne rzeczy w wakacje, tak żeby w październiku przyjść na to seminarium już przygotowana i z czymś w głowie, bo najgorzej zacząć od pustki, to wtedy jest mega przytłaczające. Wierz mi. Jednym ze sposobów jest też na przykład skorzystanie z korekty i redakcji profesjonalnej tekstu, jeżeli już ten tekst powstał, a jeżeli naprawdę czujesz się bardzo zagubiona, a jesteś w trakcie tego procesu, to na przykład polecam Ci moje e-booki, mój kurs online oraz ofertę korepetycji dyplomowych. Do wszystkiego masz linki w bio.